You listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Więc tak, jesteśmy na legendarnym ExRaidzie z Mewtwo, Gdańsk Oliwa. Złapiemy skurwysyna. Tego się nie wytnie, bluzgi też są normalnie. Czekamy jeszcze parę minut, żeby wszyscy doszli i będziemy sobie bić. Będą łapać. A potem będziemy otwierać pół litra, jak każdy złapie. Co? Tak, pół litra soczku Tymbark. Tylko multivitamina, pamiętaj.
Ten niestety nie ma bajta. Pewnie zobaczy, czy zaraz będzie miał bajta, czekaj, zmieni.
Jeszcze peta. Dobra, a tak z ciekawości, czy z niebieskich jest ktoś poniżej trzydziestego poziomu? Ja jestem. Jedna osoba. No to nie robi.
No, zrobiła się hydropompa. Trudno.
Bo jest. No bo napisała. Trzy minuty. Teraz już myślę, że trzynaście. To co, robimy, co? Robimy chyba, nie? Jaki kolor?
E, czekaj jeszcze.
No to niebiescy i żółci robią... Nie, niebiescy i żółci robią razem, bo jest dwóch żółtych, z tego co pamiętam.
Tak, więc musimy ich przygarnąć.
Ale poczek poczekajmy jeszcze, bo tu dziewczyna dzwoni do kogoś.
Tak, tak. Dobra, to żeby było widać. Niebiescy i żółci tutaj bliżej.
Jeszcze jeden biedny mój zabłąkany czerwony. Bo ja na L cztery nie mogę z domu wychodzić.
Jebańce.
To co robimy?
To co? Każdy gotowy z niebieskich i żółtych?
Nie, czekaj, odpalam.
Odpalcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście.
A ja? A ja?
Liczyłem cię.
A dobra.
No to niech będzie osiemnaście.
G P S pewnie i tak nie ogarnie. Stoi pod? O.
Dobra. Każdy ma apkę odpaloną?
Tak.
Już ktoś wszedł.
Jest ktoś na
Każdy jest gotowy?
No dlatego ustawiamy, nie?
Dobra. Każdy wchodzi w gyma.
Drugie konta później.
Ustawiam prywatną grupę. Boże.
Jaki stres masz.
Pika, butterfly, pika.
Pika, Butterfly, Pika.
Tyrki. No.
Najmilej widziane Tyrki, Gyaradosy, Bite Crunch.
Y, Lubię mam.
Lugia też może być, bo jest tankiem.
Co czujesz, Rafał?
Yy, zajebiste emocje, nie? W końcu ponad trzysta legendarnych rajdów i sto parę zwykłych rajdów nie poszło na marne, bo w końcu mam to pieprzone zaproszenie. Także siedemdziesiąt sekund i zaczynamy. Dobra, widzę siedemnaście osób, czyli każdy jest. dziewiętnaście jest. Jak ja to liczyłem? dziewiętnaście osób w grupy, także to tam w ogóle pierdnięcie, nie? Co, wyczyścimy ekran. Pucu, pucu. dwanaście sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i jedziemy z koksem. Mewtwo. Aga, jesteś? Zabijamy. Ale to ładnie schodzi.
Jest w domu.
Ale to schodzi. Ty, słuchaj, jak karp schodzi. Schodzi jak karp. No zobacz, już prawie ma połowę zjechaną. Prawie ma połowę zjechaną. Schodzi po prostu tak szybko. To jest ciągle pierwszy Pokemon. Pierwszy Pokemon.
Ej, ale nie...
Wymaksowany tyrek, pierwszy. I cały czas jest. Na dwa poksy to zejdzie. Spokojnie na dwa poksy. Nie wiem, chyba może najszybszy ExRaid na świecie. Schodzi jak masło. Oby się złapał tak łatwo jak schodzi. Na dwa Pokemony.
dwa, dwa, siedem, pięć to max.
Patrzymy? Nie patrzymy jeszcze, zaraz zobaczymy sobie. You win.
dwa, dwa, osiem. sześć, siedem candy.
Coś dziwnego, damage tylko jeden, nie rozumiem dlaczego damage tylko jeden, skoro tłukłem dwoma tyrkami Bite Crunch, ale okej. dziesięć kulek.
E, jaka jest suma?
dwa, dwa, siedem, pięć? Ile masz? Aga, nie mów.
Ja mam... nie.
Nie no weź. No już myślałam.
Ja mam tylko dwa sto dziewięćdziesiąt sześć.
Nie, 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 nie.
Dobra, łapiemy pytaka. Jakiś rewelacyjny nie jest, ale Mewtwo to Mewtwo.
No tak. Pierwsza kulka, przerzucony great, excellent. Great. Trudno excellenta wycelować chyba.
Drugi Mewtwo. Dziękujemy.
Kurde. Osiem kulek mi zostało. Znowu great. Nie mogę excellenta na to ustawić. Nie, nie wiem jakie kółko chyba. Critical catch! Na criticalu! Na criticalu! Na criticalu! Wpis do Pokédexa w końcu. Ja, teraz patrzymy, teraz bierzemy apkę i patrzymy, co to dokładnie jest. Nawet to nie jest Wonder. Także słaby jest, ale Mewtwo to Mewtwo, niestety. Zobaczymy dokładnie, czym jest. siedemdziesiąt jeden przecinek jeden, słaby, niestety.
I co, złapane?
Tak jest, na ostatniego bola. To już był dramat.
sto procent?
Nie, czterdzieści sześć końcówka.
Złapany? Dobry jakiś?
Łatwiutko. Dwa, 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 dwa.
Ja mam siedemdziesiąt jeden przecinek jeden procent tylko.
Woda dwa tysiące dwieście
Dobra, także skończyliśmy sobie ExRaid, druga, druga grupa jeszcze robi, bo tam są czerwoni. Ja ten, ja szybko wracam do pracy, zobaczymy się jeszcze potem, bo dzisiaj o dwudziestej pierwszej startuje event, więc o dwudziestej pierwszej idziemy sobie jeszcze do Parku Kuźniczki we Wrzeszczu przy Galerii Metropolia na Lury. Także może coś się zrespi z nowych Pokemonów duchów. Na razie.